Strach nieodłącznie towarzyszył nam od zawsze. Jest to pierwotna emocja, która sprawia, że działamy impulsywnie i bez większego namysłu. Strach pełni bardzo ważną funkcję, bowiem ostrzega nas przed potencjalnym zagrożeniem. Może wynikać z realnych zagrożeń, bądź może być wywołany przez naszą psychikę. Chociaż strach jest naturalną reakcją, może również prowadzić do lęku, gdy jest skrajny lub nieproporcjonalny do rzeczywistości. Spinoza głosił tak radykalną filozofię, że został uznany za heretyka i wyklęty przez Kościół. Żył skromnie, skazany na samotność i wyrzucony ze wspólnoty kościelnej. Jego najwybitniejszym dziełem jest Etyka, która zresztą ukazała się dopiero po jego śmierci. Spinoza uczy nas, że większość naszych lęków nie wynika z realnych zagrożeń, ale z naszej psychiki. Jest on owocem niewiedzy i zawsze łączy się z nadzieją. Im większa jest nadzieja, tym większy jest strach. Wyobraź sobie, że czekasz na wyniki, które mają potwierdzić lub zaprzeczyć wystąpienie nowotworu. Z jednej strony masz nadzieję, że wynik będzie pozytywny, z drugiej zaś obawiasz się, że jednak zachorowałeś. Według Spinozy strach to tak naprawdę smutek oparty na niepewności. Twierdził, że nie można z nim walczyć, trzeba go tylko zrozumieć. Zastanowić się, czy wynika on z realnego zagrożenia, czy może jest wynikiem projekcji psychiki. Uważał, że trzeba żyć teraźniejszością, nie zastanawiać się, co przyniesie nam przyszłość, bo to generuje lęk. Spinoza był inspiracją dla Einsteina czy Hawkinga. Hawking był wybitnym fizykiem i umysłem matematycznym, który przekładał wszystko na liczby. Jednak któregoś dnia po wykładzie pozostawił na tablicy równanie, które nie tak jak zwykle odnosiło się do realnego matematycznego wymiaru, ale patrząc na nie pomyślał o Spinozie i jego filozofii. Był sceptyczny co do istnienia Boga, jednak gdy wgłębiał się w filozofię Spinozy, uznał, że to ma sens. Według Spinozy Bóg to substancja, która jest naturą i całym wszechświatem. Nie stworzył go, on naprawdę nim jest. Bóg jest światem, nie jest oddzielony od nas, ale żyje w nas. Nie poza przestrzenią, ale jest samą przestrzenią. Einstein z kolei pytany, czy wierzy w Boga, powiedział, że wierzy w Boga Spinozy.